Nowato, sprawdzone, polecone, witam. Kolejny film, trzeci z serii Dlaczego Mitsubishi Ecodan. To jest jednostka Zubadan 6 kW.
Pierwsze odpalenie Zubadana wczoraj.
Tutaj próbowałem coś powiedzieć na żywo, ale niestety jakość dźwięku jest słaba.
Tą wodę użytkową.
Zainstalowana wczoraj jednostka, uruchomiona właściwie wczoraj, zainstalowana trochę wcześniej.
Tak wygląda zainstalowana jednostka pracująca.
Już się kręci, jak widać. No i właśnie, dlaczego? Drugi powód. Dlaczego? Pierwszy to te wymiary, jak widzicie Państwo, a drugi, otóż ten dom to jest 50-letni dom, stary, wiejski, słabo ocieplony, w którym przyszło mi mieszkać. Fotowoltaika zainstalowana, jak widać. Ogrzewanie w tym domu jest 100% grzejnikowe. W każdym pokoju są grzejniki, w łazienkach grzejniki drabinkowe. Do tej pory to było 4 tony peletu. Kocioł na pelet obsługiwał ten dom. Byłem z niego zadowolony, chociaż ten jeden szczegół, że mam piwnicę 1,70 m, to nie jest takie fajne. Wnosić tam pelet i tak dalej. No ale dlaczego ten powód, dlaczego Mitsubishi Ecodan? Otóż w tej pompie ciepła możemy wybrać trzy rodzaje regulacji temperatury. Pierwszy to jest krzywa grzania, drugi to jest zasilanie wody, a trzeci to jest właśnie regulator pokojowy Mitsubishi. I teraz wraz z połączeniem z funkcją autoadaptacji daje to wymierne oszczędności i jest to system niespotykany gdzie indziej. Przynajmniej nie wiem o istnieniu takiego systemu gdzie indziej. Otóż jeżeli byśmy ustawili zasilanie wody, to wiadomo, nastawiamy plus 30, plus 50 stopni, że ma dawać nam na bufor i tyle daje i tyle widzimy oszczędności, bo każdy stopień wyżej to są straty związane z niepotrzebne, jeżeli są szczególnie. Tanie pompy ciepła mają tak ustawione, że na przykład grzeją na bufor 50 stopni całym rokiem, bo nie mają regulacji. Drugi system, krzywa grzewcza, znana od lat już w kotłach na gaz, w innych kotłach także. Otóż zmienia się parametr zasilania względem temperatury zewnętrznej. Trzeba tą krzywą wprowadzić, instalator wprowadza, później przeważnie Użytkownik musi wprowadzić pewne korekty, dlatego że no, trudno jest przewidzieć, jak to będzie wyglądało w domu. I trzeci sposób, ten Mitsubishi, ten Ecodan, autoadaptacja. Otóż po nastawieniu tego właściwie kończy się nasza praca. Pompa sama będzie dbała o to, aby jak najmniejszym kosztem zapewnić nam temperaturę, jaką zadaliśmy. Jeżeli zadamy w domu temperaturę 21 stopni i według krzywej grzewczej pompa musiałaby grzać przy minus 20 do 50 stopni, to według autoadaptacji tego systemu, który pompa się nauczy właściwie naszego domu, może się okazać, że 42 stopnie na zasilaniu będzie wystarczające. Te kilka stopni różnicy między krzywą grzewczą a autoadaptacją to są wymierne oszczędności w pieniądzach. Podobno ten, kto tanio płaci, dwa razy płaci. Wydaje się, że rozwiązania droższe mają coś w sobie, czego te rozwiązania tańsze nie mają. Tu na koniec jeszcze bardzo prosty interfejs, MelCloud, aplikacja mobilna, czy to na telefon, czy to na komputer, gdzie można sterować naszymi urządzeniami, nie tylko pompą ciepła, ale jeżeli mamy jeszcze klimatyzator Mitsubishi, inne takie urządzenia, wtedy możemy, inne urządzenia Mitsubishi, wtedy możemy mieć pełną sterowalność tego systemu z aplikacji. Reasumując, bardzo ważny powód, autoadaptacja, czyli pompa ciepła będzie próbowała zasilić nasz dom, doprowadzić do temperatury zadanej. Oczywiście według harmonogramu możemy mieć nocne obniżenie, możemy mieć dzienne obniżenie, możemy ustawić tą temperaturę w różnych strefach, letnią, zimową. Możemy naprawdę dowolnie to kombinować, mamy harmonogramy pracy, ale pompa będzie próbowała zapewnić nam komfort przy jak najniższej temperaturze zasilania, co przekłada się na realne oszczędności w zużyciu energii elektrycznej. Pamiętajmy, czy to z fotowoltaiki, czy z gniazdka, czy z zakładu energetycznego, to i tak my płacimy za to, bo przecież fotowoltaikę trzeba było zakupić, a za prąd w gniazdku trzeba płacić.
To tyle na dzisiaj. Powód numer 2, jeden z ważniejszych. Pierwszy to był wymiary, drugi to wymiar jednostki zewnętrznej, a drugi to autoadaptacja. Dziękuję bardzo. Sprawdzone, polecone, nowato.